Dzień dobry, kochane farmazonki, witam Was serdecznie z porannej kawusi, bezkofeinowej, żeby nie było. <laughs> Jak się dzisiaj czujecie? Chciałam tylko takie króciutkie przypomnienie, kochani, w kontekście wczorajszego filmu o mm, po prostu wystawianiu rzeczy, które, których nie używamy, tak? Chciałam Wam przypomnieć o moim farmazonkowym Vintedzie. Jeśli byście chcieli coś <laughs> po prostu sobie stamtąd zamówić, zobaczyć, co tam jest, to może coś Wam, kochani, się przyda z tych rzeczy. I oczywiście nazwa Farmazonka, tak, to nic nie, ten, nie ma niczego do ukrycia. No i serdecznie Was zapraszam, kochani. Pozdrawiam Was. Może coś Wam będzie potrzebnego akurat, co, co, czego ja nie używam. Buziaczki.